Siemano, właśnie przygotowujemy się do wylotu. Wylot mamy za 2 dni. Mamy dzisiaj czwartek. I właśnie jesteśmy w sumie spakowani. Jako ciekawostka, nasz bagaż zupełnie różni się niż rok temu, kiedy leciliśmy na Bali. Wtedy mieliśmy dwa plecaki 40-litrowe, a teraz mamy, już pokazuję, nasze plecaki, czyli jeden 30-litrowy, on jest trochę wypchany, jeszcze się go na pewno dopcha. To jest mój plecak z Patrycji rzeczami. Z kolei mój plecak, z kolei Patrycji plecak z moimi rzeczami, to jest chyba 25, coś takiego, taka mała kabinówka z kwiatkami, bardzo piękny. I to wszystko tak naprawdę. Uznaliśmy, że nie ma co brać więcej, bo po co? Wszystko tak naprawdę jest już tam na miejscu. Lecimy do Tajlandii na miesiąc, później lecimy na Sri Lankę, więc myślę, że będzie spoko. Jutro nagram pewnie coś jeszcze przed wylotem, jak jesteśmy już przygotowani i widzimy się później na lotnisku. Wstaliśmy o której? Czwartej? 4:30. Już jesteśmy na lotnisku. Z tyłu reklama B, D, Bydu, czy tam BAW, czy nie wiem, jak to się tam czyta. Patka sobie gra. I co? W sumie czekamy na samolot. Przeszliśmy przez bramkę. Mamy wodę. Nie kupioną, tylko nalaną, bo się okazuje, że można przynieść puste butelki, nawet jak mają 500 ml. I co? Czekamy, za 30 minut jest boarding. Zaczyna się boarding i będziemy lecieć do Oslo. Z Oslo potem lecimy bezpośrednio do Bangkoku, ale tam mamy 6 godzin. Lot to jednak klasyk. Gazetka, kawka, ciasteczko. Żyć nie umierać. A to wszystko w locie. I przylecieliśmy do Oslo. Zimno, śnieg, jak to w krajach skandynawskich.
Czy jest bardziej ponure miejsce niż Polska? Tak. Jest, pocieszę Was. Jest gorzej.
Jak kawka?
Dobra.
Kawka w Starbucksie za 3 dyszki.
No. Ale dobra.
Do tego kanapka.
Jak napisali imię.
Czekamy na lot, który będzie za 5 godzin. Więc mamy co robić. Możemy się trochę w końcu ponudzić. Są kontakty, więc jakoś przeżyjemy. I pewnie później wskoczymy w samolot i bezpośrednio lecimy do Bangkoku.
Muszę przyznać, że jestem z nas dumny, bo zamiast w dwa wielkie plecaki spakowaliśmy się w 25-litrowy i chyba 20-litrowy, chociaż one są chyba podobne. I to na w sumie 2 miesiące. W linii lotniczej jest coś takiego. Lecimy Fly North, norweskie, czy tam skandynawskie linie lotnicze. I oczywiście w każdym jest taki monitorek, można coś obejrzeć. Mamy też USB i wejście pod rzeka. No i ogłoszenie. Wylądowaliśmy, idziemy na kolejkę. A gdzie my jesteśmy? Doleciliśmy. <laughs> Z wielkimi przygodami, jak to zwykle my, o których pewnie opowiem w hotelu. Czekamy właśnie na Pad Thaia na zewnątrz, ponieważ uwielbiają Tajowie klimę i jest za zimno dla nas, szczególnie że jest tutaj 30 stopni. I w sumie zaraz będziemy jedli Pad Thaia i zmierzamy w końcu do naszego hotelu, więc wylądowaliśmy w Tajlandii. Cel został osiągnięty i teraz tylko odpoczywać. Taka ciekawostka, kupiliśmy dwie kawy, cappuccino, latte i sok. Zapłaciliśmy całe 125 batów, czyli około 17 zł. U nas w Polsce za sam sok często płacisz 8 zł, świeżo wyciskany oczywiście. Trafiliśmy do naszego hotelu. Geniusz już na łóżku.
Odpoczywam.
Hotel trzygwiazdkowy. Dotarliśmy zmęczeni, ale szczęśliwi.
Pachnie. Widok ładny.
Tak, widok ładny, zaraz pokażę widok, jeszcze łazienka, żeby była. Łazienka jak to łazienka. I wyjście na tarasik.
Kapciuszki.
Co widać na zewnątrz? Rzekę. Rowery. W ogóle, ale wysoko. I widok na Bangkok. Będziemy tutaj 2 noce, a później w sumie nie wiem co, zastanowimy się. Póki co ogarniamy się, idziemy na miasto, a tym samym kończymy pierwszy odcinek.
Jeszcze tutaj tak podsumowując ten nasz lot, bo właśnie wróciliśmy ze spaceru po całym Bangkoku, pokupowaliśmy kilka rzeczy, o których pewnie jutro też opowiem, ale człowiek jednak, podróże człowieka uczą, ponieważ wielokrotnie lataliśmy różnymi liniami lotniczymi na różnych długościach, też takich dalekich jak powyżej 9 godzin. I pierwszy raz się spotkaliśmy z tym, że na trasie od Oslo do Tajlandii nie podali jedzenia. W sensie podali jedzenie, za które trzeba było zapłacić, ale no ogólnie, tak jak mówię, leciliśmy zawsze na długie trasy, gdzie było śniadanie, zazwyczaj obiad, a następnego dnia przed przylotem jeszcze podawali śniadanie. To było zawsze. Nawet teraz lecąc lotem, dwugodzinna trasa, podali drożdżówkę, głupią drożdżówkę, <laughs> tak po prostu. Tak więc 11 godzin Patrycja sobie zamówiła tam jakieś nudle. Ja już machnąłem na to ręką, chciałem nagrać w samolocie, ale nie dość, że było głośno, to jeszcze już byłem tak wykończony tym, nawet <laughs> nie podali żadnego picia, czy to herbata, kawa, czy tam nawet Coca-Cola. Tak więc sprawdzajcie zawsze lot, czy jest tam jedzenie, jak nie, to najlepiej albo przygotować się, że trzeba zapłacić, albo po prostu sobie zabrać coś ze sobą. My mieliśmy jakieś tam jeszcze batony, więc dopchaliśmy się, poszliśmy spać i po ciężkiej nocy jakoś dotrwaliśmy do Tajlandii. Dzięki.